Siemano chłopy i dziewczęta. Dzisiaj na podnośniku mamy taki oto y, mały wynalazek. Sami nie wiemy, co to jest. Chevrolet Nubira, y, daewoo Nubira, znaczek Chevroleta. Y, y, ciężko <laughs> powiedzieć, co to jest, w każdym bądź razie.
Tak pomieszali, że już teraz nikt nawet nie wie.
Nikt nie wie. No, y, daewoo nie chciało już mieć z tym nic wspólnego, odsprzedało to Chevroletowi. Chevrolet zaczął to robić, ale nie mógł się zdecydować, czy będzie to Nubira, czy będzie to Klan, czy będzie to <laughs> nie wiem jaka to jest. No z tyłu stoi Nubira. W każdym bądź razie skupmy się, Chevrolet Nubira, jeden osiem silnik benzynowy yy, z instalacją gazową, nieistotne. sto sześćdziesiąt cztery tysiące przejechane, dwa tysiące szósty rok. Co robimy? Wymieniamy pasek rozrządu. Yy, Tyle w temacie, podnosimy samochód do góry, teraz pokażę Wam silnik, jak wygląda, co będziemy robić. Zestaw cały już jest, paska rozrządu, po, łącznie z pompą wody. Taka szybka akcja przy niedzieli, powiem tak. Naprawiamy samochód w niedzielę, bo no, takie auta w sumie Nubiry naprawia się chyba w niedzielę. Co, co powiesz do tego, ziomuś?
Nic dodać, nic.
Nic dodać, nic ująć. <laughs> Także lecimy z Nubirą. Taki oto silnik szesnaście V E T E C trzy.
Jest moc.
Jest moc, widzicie. Zagazowany i grzebiemy. Ściągamy to wszystko. I rozbrajamy i dobieramy się do rozrządu. Jak dobierzemy się do, do rozrządu, to pokażemy dalszą część. Patrzcie, Chevrolet Nubira, taka chłodnica od klimy. Rzadko się widzi takie dobre części w samochodach pozakładane.
Kiedyś to było coś.
Kiedyś to było coś, to prawda. No powiem wam, taki trochę trup, nie? Skorupa taka.
Ale jest.
Ale nasz kolega Marko tym jeździ. Ale Marko mówi, że on jest bardzo z, tym, tego, z tego zadowolony, bo to ma instalację gazową i no i że on będzie w tym dalej jeździł. I mówi, dzieci po dzieciach. No to jak tak, no to klient nasz pan. Patrzcie, bo my takie, bo my takie przyglądamy temu rozrządowi i my nie wiemy, jak to ugryźć, bo zobaczcie, jaki tu jest na przykład uchwyt założony. O, patrzcie. Tutaj to, co mieli, to wygięli. Na trzy śruby, cztery przykręcili. Tu jakąś rurę dali.
Znaczy, bo ogólnie moc jest, ten silnik jest nieprzystosowany do tego auta, bo dosłownie za mocny.
On, on jest za mocny. Za mocny jest, żeby silnik nie wyskoczył spod maski, to dali dodatkowy uchwyt tutaj.
Dokładnie, o to chodzi właśnie.
Tak, no. Ściągamy koło pasowe, paski klinowe, wszystkie inne pierdoły, które są. Jak już to rozbierzemy, tak teraz na poważnie, to rozbierzemy, to pokażemy dalej. Przy niedzieli sobie tak troszkę żartujemy, bo naprawdę nie ma chęci do roboty. Niedziela. Posiedziałoby się w ogródku, a tutaj no... Marko zadzwonił i mówi, chłopaki, robota jest. Zobaczcie. Tam widzicie? Tam wziął mój palec. Na obudowie od rozrządu. Tam jest znak. I na kółku mamy znak. To mamy ustawione i zaraz ściągamy koło pasowe, dobieramy się do rozrządu, ściągamy obudowę. Silnik podstawiony, tam oparty sobie na gumie, na, na kołeczku. Ściągamy łapę od silnika.
No i patrzcie, tak go mamy. Tu go mamy na znakorach. To nie są malowane ślady od nas. Tak po prostu jest. Tu się nam zszedł. Tam mamy pompę wody. O tam też jest w komplecie, też to wymieniamy od razu. Ściągamy, rozpinamy rozrząd i zakładamy nowy. Tak jeszcze tylko pokrótce, bo nie pokazałem części. Pasek mamy Contiego. Pasek, rolka napinająca, rolka prowadząca i druga rolka prowadząca. Nowe śruby. I tu mamy firmy Maile. Tu mamy pompę wody. Nie będę tego wyjmował wszystkiego. Pompa jak pompa. No. I tak to wygląda. Patrzcie teraz tak. Góra. Tu jest znak od wałka wydechowego. Tu jest znak od wałka ssącego. Na środku jest tu wyżłobienie. I teraz idziemy na wał. Zobaczcie, ściągnięte jest koło pasowe. I tu widać, o, na żółto ząb wyżłobiony i tu w obudowie, no tu jest akurat pęknięta w tym, w tym modelu. Tu jest wyżłobienie w obudowie plastikowej. I tak to ustawiamy, ściągamy pasek. Paseczek ściągnięty. Tu zobaczcie opasek. Szukam napisów, żeby zobaczyć, co to było, ale nie ma. Urywki z filmu.
Bosch, firmy Bosch.
Bosch. O Boż.
Noż to dej.
Dobra, działamy dalej, rozkręcamy to wszystko.
I idziemy do domu.
I idziemy do domu, tak jest. Taka dziura tam po pompie wody. Daj mi tą pompę, ziomuś. Tu mamy taką pompę, wszystko spuszczone, widzicie wodę. Taka stara pompa wody. Po.
Stara, ale...
Jara?
Mhm.
Tak to wygląda.
Do ponownego użytku przez złomiarzy.
Przez umiarze. Dokładnie. Przyjedzie, odbierze złoma. I tu mamy pompy wody. Stara jak i nowa. No to samo. I tam miejscówka pod pompę wody wyczyszczona, jak widzicie. Wyskrobane. Tam przychodzi taki o-ring dookoła. Na pompę wody. O, takie to, to ci, to ci wygląda.
I na trzy śruby jest ona mocowana, trzy podkładki takie.
Eci, peci i już Tomek sobie leci.
Leci, leci i zakładamy pompę wody. Pompę wody mamy w środku, tak jak widzicie, na trzy śruby. Tu ona przychodzi z takimi pod, podkładekami. Maile, oznaczonko o. Pompa w środku, zakładamy wszystkie rolki prowadzące i zaraz zarzucamy pasek, napinamy to wszystko i składamy do kupy. To jest taki silnik łoplowski, powiem taki, no identycznie nawet wygląda to wszystko.
Łopel!
Łopel! Nowy paseczek mamy w środku. Rolka napinająca założona, pompa wody założona. Wszystkie roleczki też są nowe, wymienione. Pasek w środku napinamy teraz napinacz. Naciągamy pasek. Napinacz napięty. Zgodnie, nie, przeciwnie do wskazówek zegara. Nie ze wskazówkami zegara, tylko w drugą stronę. Wszystko festo, sztywne. Znaki się zgadzają, tu się nie zgadzają, no bo żeśmy obracali sobie teraz na sucho. Ale znak się zgadza, góra z dołem. Składamy to wszystko do kupy, zalewamy wodę, startujemy silnik. Słuchajcie, my jesteśmy już z Chevroletem gotowi. Kartka naklejona dziesięć dwa dwa, sto sześćdziesiąt cztery, sto osiemdziesiąt dziewięć. Silnika jeszcze nie paliliśmy, boimy się to zrobić, bo nie wiemy, czy tam wszystko będzie dobrze. <laughs> Już zapalamy silnik, wrzucimy pauzę, tylko dokręcamy ostatnie opaski od y, filtra powietrza i zapalamy silnik, pokażemy, czy to w ogóle zaskoczy. Kręcimy furmanę. I poszedł jak złoto. I Chevrolet hula. Musi pochodzić silnik, żeby nam się troszkę odpowietrzył, a instalacja gazowa jest, a to parownik, a to to, a to tamto, dlatego zaraz dolejemy mu wody, zagrzejemy go troszkę. Tyle w temacie yy, Chevroleta czy daewoo. No znak Chevroleta to raczej Chevrolet. Tu są wszystkie rzeczy. Rolka napinająca, prowadząca, druga prowadząca, pasek sam w sobie i pompa wody. Z naszej strony tyle. Szybka akcja była niedzielna. Pozdrawiamy serdecznie. Trzymajcie się cieplutko. Jak się podobało, łapa w górę. I tyle. Na razie, hej, hej.